Witam was wszystkich serdecznie w już ostatnim odcinku w pierwszym sezonie Minecraft Parkour. Zachęcam do zasubskrybowania, lecz nie zmuszam, i do zalajkowania kanału i filmu. Zaczynajmy ostatni filmik z serii Minecraft Parkour. Zaczynamy tak jak zawsze losowo. Będziemy robić, więc zaczynajmy. Dobra. Pierwszy to jest Luk. Mapa. Dobra, tutaj idziemy na górę. No i jesteśmy. Tutaj checkpoint i tutaj trzeba. Jesteśmy. Dobra, tutaj do góry. No i jesteśmy tutaj i dalej trzeba iść tutaj. O, coś mnie niestety zahaczyło. O coś, żebym zahaczył. Więc trzeba jeszcze raz. No nie. Lecimy dalej. Hop, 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 pyk. Dobra, jesteśmy. Mhm. No niestety. Jeszcze raz. Aha, w przypadku was zaresztowałem, to jeszcze raz idziemy na mapę Luk. Mm, tutaj jest. Przypadkowo się zresetowałem.
Misklikiem niestety, więc przechodzimy jeszcze raz. Ale będzie dłuższy film. Po prostu. Ojej, tutaj przeskoczyłem. Pyk. Hop, hop. Dobra, jesteśmy. No nie, jednak nie. Dobra, jesteśmy. Hop. Dobra, checkpoincik. Udało się. Za szczęście, no nie. Jakaś barierę mamy. Dobra, jesteśmy i skok. Hop, hop, hop. Mm. No niestety. Tutaj trzeba. No i tu już mam metę. Jest! Udało nam się przejść pierwszą mapkę. Więc teraz lecimy drugą. Losujemy. Szachy! Nie udało nam się przejść wtedy, więc przechodzimy je. Tam w drugim odcinku, jak przechodziliśmy szachy, to niestety nam się nie udało. Więc teraz je przechodzimy.
Dobra, tutaj już jesteśmy. Hop. Dobra, teraz nie spaść. Dobra, jesteśmy. Pyk. Hop. Dobra, jesteśmy. Teraz tutaj nie spaść. Jesteśmy. Dobra, udało się. Teraz tutaj. Hop. Jeszcze raz lecimy. Dobra, udało się. Teraz tam. Jesteśmy. Nie spaść teraz. Dobra. Dobra. Teraz, żeby naprawdę nie spaść. Szkoda by było, żebym spadł. Bo strasznie daleko dzisiaj doszłem. No i spadłem. Więc trzeba jeszcze raz. Chyba nie mogę mówić, <laughs> że nie chcę spaść, bo wtedy spadam. Ale to nic innego tego niż, że po prostu ja źle zrobiłem. Wtedy byliśmy już tutaj. Tutaj spadłem. A tam brakowało i tam byśmy już wina mieli.
Jak teraz się nie uda, to zresetuję mapkę z jednego powodu. Bo mam znowu lagi. Przy takim łatwym skoku prawie bym spadł. Uwaga. Hop. Jesteśmy już. Dobra, jesteśmy tam, gdzie wtedy spadliśmy i jesteśmy. Dobra. I uwaga, uda nam się. Proszę. Jest! Udało nam się! Bez resetowania mapki. Jesteśmy. Druga mapka, udało nam się przejść. To lecimy z kolejną mapką. Losujemy. Mapę o nazwie Jaskinia przechodziliśmy, więc losujemy kolejną mapkę. Mapki o nazwie Smok jeszcze nie przechodziliśmy, więc zaczynamy. Tutaj checkpointik. No i lecimy dalej. O nie. Aha, nieprzypadkowo tutaj checkpoint postawiłem. Jak coś to zresetuję mapkę, chyba że jednak nie będzie trzeba. No i chyba nie będzie trzeba. Tu się da po boku przejść. To jest takie nie, lekkie oszustwo. Nie, tak tutaj trzeba przejść. Dobra, jesteśmy. I udało nam się przejść trzecią mapkę już dzisiaj. Więc lecimy z kolejną.
No i niestety znowu śnieg. Czemu to tak pada? No i lecimy jeszcze raz. Waz. Waza też przechodziliśmy. Lecimy z kolejnym. Cytadelę też przechodziliśmy. Czy jest jakaś mapa, której jeszcze nie przeszli? Tutaj z łatwych, czy trzeba już się przenieść na średnie? No sprawdzę, czekajcie, bez losowania. Tutaj na razie wszystkie przechodziliśmy. Ciasteczka? Mm, nie, ciasteczka przechodziliśmy. Klucz, smok. Darta chyba nie przechodziliśmy. Tak, dart. Darta, jak wiemy, nie było. Dobra, udało tutaj nam się. No niestety, spadłem. No niestety, za bardzo skręciłem. Za długo. A, podtrzymałem. Przytrzymałem na klawiaturze. Dobra, lecimy. No niestety, znowu. Czy ja naprawdę tam nie będę umiał skoczyć? Musi nam się udać, bo bez tego nie przejdziemy gry. Mapki. Dobra, udało nam się. Tutaj checkpoincika dam. Nie wiem po co, ale dam. No i lecimy dalej. Hop.
Tutaj kolejny checkpoint. Spadłem. No i lecimy znowu. O nie, tam było trzeba. Dobra. Ja myślałem, że na całą tą skałę trzeba wskoczyć, a tam. Dobra, jesteśmy. I teraz nie spaść. I uwaga, czy nam się uda przeskoczyć, wygrać mapkę i udało nam się przejść. No i na dzisiaj to koniec, koniec, koniec pierwszego sezonu z serii Minecraft Parkour. Widzimy się za pół miesiąca w kolejnym sezonie. Wbijajcie do mojego Discorda przypiętego w opisie. No i bye.